Hello everyone, Flipinski, witam was w kolejnym odcinku zagrajmy w League of Legends. Dzisiaj gramy sobie wyjątkowo na trójkach i ze mną jest Implus oraz Grzesio.
Siemano.
Siemaneczko.
A ja sobie zagram tutaj Aatroxem. Eee, kurde, nie wiem, jak tu się zaczyna za bardzo. Vampiric Scepter może na początek. Lol.
Widziałem, że niektórzy zaczynają z maczetą normalnie.
Myślę, żeby z maczetą zagrać? Kurde, bo ja jestem w dżungli. Aatrox w dżungli. Damn. Eee, mogę?
Którego kampa robisz pierwszego?
Ej, dobra, zrobię, zacznę sobie tak.
Chodź mu pulniemy.
Złożę sobie ten tanki item i będzie, będzie spoko. Tak szczerze, tak szczerze to ja w, w ogóle nie gram trójek, ale...
Tu, tutaj zaczynasz?
Tak, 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 tutaj. Tutaj są golemy. Nie, ostatnio sobie grywamy czasem chyba, nie?
Czasem.
A, znaczy grywać, grywać grywamy, gorzej z wygrywaniem.
Czasem. <laughs> Nie no, nie idzie nam aż tak źle. Ciekawe, jakich typów nam dobierze.
To się jeszcze okaże. <laughs>
No. Nie, ja powiem ci szczerze, że umiałem junglować Nunu bardzo fajnie na poprzedniej mapie, ale poprzedniej, w sensie wiesz, na starych trójkach. No, tutaj nie mam pojęcia, co się dzieje.
Tam kampy i je bijesz po prostu.
No, miałem Nunu i Shakosem fajnie junglować tam.
On tracę creepy.
Ja też.
Dobra. Ja idę.
Dobra, dzięki. E, poszło szybko, jak im pulnęliście. Dzięki, chłopacy.
Oko.
Spoko, spoko.
A ja gram na dwóch.
Jezu, ja gram na Mundo. Jakiś tam... <laughs>
Ja mam gorzej, bo ja gram na dwóch. Grałem bez jungli, to jakieś nupsy.
Oczywiście. Nie wiem, czy to dobrze, że to zesmajtowałem.
A.
What?
O, nie wiem dobrze, czy nie padam. O, zostaw mnie.
Ej, jak ja to szyb... Jak ja szybko robię tą jungle, ty!
Było. Dobra, ja postoję pod wieżą.
No poczekaj, aż ta farma zleci do ciebie. Nie, to my tu robimy takie downplace'y. O, i Mundo. Klątwa złego Mundo, dawaj wbijamy Grzesiu w niego, dawaj go, dawaj go.
Może dia może diabeł.
Dobre w ogóle coś. O!
Nie ma u mnie nikogo.
No, wiem.
Mhm.
<laughs> Dobra, także to było na tyle.
Tak.
Grzesio się z wami żegna.
Znaczy się... Tak.
<laughs>
Generalnie rzecz biorąc, Periscope o niczym nie świadczy.
No, wiadomo.
Weź naszą altarę.
To może nie być takie proste.
Znaczy i tak przegramy, ale... Jeszcze cię gonią.
What the fuck? What the fuck? Idę.
Nie wiem, ja mam sfrizowaną linię i mam to w dupie.
Sorry.
Dobra, trochę nam to przejęli chłopaki.
Tak.
Trochę lipnie nam idzie. Myślałem, że będzie lepiej <laughs> trochę. O, bywało lepiej. A spokojnie.
S S.
Tylko początek. Ej, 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 ej. Nie, haha. Nic nie straciłem w sumie. Dobra, wy sobie farmcie i uważajcie na ganki ewentualne. Szczególnie impuls.
Ja mam E. Dlaczego ja mam uważać?
No, bo ciebie łatwiej zgankować.
Niby tak, ale wiesz, jak jest. Dobra, nie będę sobie szedł na do rana. Ej, kupię sobie może buty. To będzie naprawdę dobry pomysł. Tak, buty to przyszłość.
Żeby szybciej, szybciej uciekać przed przeciwnikiem.
Żeby szybciej <laughs> uciekać przed przeciwnikami. Nie no, złożymy sobie ten item do jungli i... O, dobrze, Grzesio. I ten. I złożę sobie botrka na Mundo i na Malphite'a, będzie git.
E, Fiora poszła na górę chyba.
A, co to za gówniak. Nie, jak ona mi to zabierze, to się popłaczę. A, gówniaku. He. Dobra, ty. Ona flashnęła, ale...
Jeszcze zabrałem to.
Malphite'a też nie ma.
Jak chcesz, to zabrałem i tego golema.
A małego zabrała, chrzanić małego. Chociaż nie, one są tutaj w cenie niezłej. Ty, ja bym sobie posiedział trochę. Masz coś przeciwko?
No spoko, no tak, no w sumie okej.
No w sensie...
Hmm.
W sensie chciałbym się w lifestyle'ować, mogę ci w niego wpaść.
Nawet nie musisz.
Dawaj, nawet teraz.
What the fuck? What the fuck?
Malphite idzie.
Dobrze.
Tadam! Sekundę, nie?
Malphite, Malphite, Malphite.
Ja się nie boję Malphite'a.
Fiory nie ma.
Ja tutaj jestem stworzony, żeby zabijać <laughs> Malphite'a.
Chodź na Barona.
Dobra, idziemy, Grzesiu. Trzeba ich sklepać. O, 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 o!
O, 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 o.
Przejmujemy to, ty. O, ty ją klep.
A.
A ja im przejmę ołtarzyk, taki będę dobry. Okej. Fajnie wyszło. I uciekaj stąd.
Ej, patrz, ej, no.
O, synu. Jesteście tu? Ja mam pasywę, nie? Więc możemy się bić hardkorowo.
Jeszcze nie mam szóstego.
Dobrze.
Dobra. Zabijesz go, to będzie fajnie.
Nie mam energii. Tak.
No, trudno. Dobra. To teraz sobie polecę w... W, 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 a w mały mieczyk ten od Botrka. Bilgewater Cutlass. trzy trzy. Ale mamy fajniejszą farmę zdecydowanie, więc jest gicier. Nafidowane mundo. O, co tam? Dobra, bum, bum. Wiem, że nie powinienem maksować W. To nie jest dobre na Aatroxa. Fajniejsze jest E do maksowania. Ale... Może, chciałem to zrobić, żeby fajnie mi jungla szła. Dobra, jest gicior. Czemu nie smajtnąłem tego? A może zrobimy tego, tego tutaj. Pajączka.
Williama? Nie wiem, czy nie za wcześnie.
Ej, dobra, uważaj Grzegorzu.
S S u mnie.
Mogę się wbić w nich. Odwrócisz się zaraz, odwrócisz się zaraz.
Dawaj.
Dobra, ja...
Ja tam biegnę. Fiory nie ma.
Ja wezmę tego typa po prostu. O, nieważne.
Masz obu.
Nie mam pasywy już, to nie chcę się za bardzo.
Ja mam ulta.
Nie, nie, I don't wanna die. Nie masz? O, masz, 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 dobra.
Mam ulta.
Ty, ja wezmę to. Poczekajcie chwilę.
Szybko. Żebym miał ulta. Miklus, co ty robisz?
Ja mam ulta.
Nie wiem, gonią mnie, to uciekam.
Wbijamy w nich.
Au.
Dawajcie.
Sami przyjdą.
O Jezu, panie. Mnie to rozwalili. Dobra, to może nie wyszło najlepiej.
Też.
Oni też mieli <laughs> ult. To było głupie, jakieś takie sztywne, ty, sztywna walka. O, także tak. Małe problemy techniczne. Mm, mm, mm.
O, Grzesiu.
Grzesio król. Ja sobie złożę to. Ty nie, uciekaj, uciekaj.
Darion też.
O, a ty wcześniej nie miałeś szóstego chyba. O, o.
O synu, ale to i tak był największy błąd.
Bum, bum. Weź sobie.
Uda mi się.
Nie miałem szóstego wcześniej, nie?
A, to dlatego nam to nie wyszło.
No.
No, mówiłem, że nie mam.
Brakowało hardkorowo mi ulta Grzesia i tak what? Co się dzieje? Skminiałem.
Dobra, już skoro zacząłem maksować W, to będę maksować W. Ale ogólnie to maksuję na Aatroxa E zawsze.
No bo generalnie jest lepiej.
Nie ma nikogo.
No tu już nie masz swojej linii.
No.
Możesz iść na moją.
No to idę.
Ja już idę, bo tam jest duża fala minionów.
Ej, dużo fala minionów.
No ty masz problem teraz. Ej, frajerzy! Grać tu z takimi.
Więc jest... Zostaw kanion miniona w spokoju.
Dobra, kanon miniona wam zostawię, taki będę dobry. Dobra, puszujemy?
No, dawajcie.
No, w push, w pushu jesteśmy dobrzy.
Śmiejesz się, naprawdę jesteśmy królami puszu.
No mówię.
Dobra, ja mam ulta i mam pasywkę, więc teraz bym chciał się klepać.
Ja mam za pięć sekund ulta.
Ej, weźmiemy tą wieżę może na szybko.
Weźmiemy ją.
No weźmiemy, weźmiemy na hama. Dawajcie, dawajcie.
Bijemy się?
Bijemy się? Tak, bijemy się. Ach, uciekła sukwa. Lol.
No ta. Co ta znowu ma ulta?
No, zmarnował ulta ten Malphite.
Nie, bij się, bij się, bij się.
Jakie pięć godzin? Ja jutro wstaję o ósmej.
Dobra, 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 dobra. Okej.
A my wzięliśmy wieżę, więc worth it.
O, jeden za jednego, ale mamy wieżę, więc jest git. Dobra.
I altarka weźmiemy.
No on jest trochę jolo moim zdaniem, ale... Lol.
Nie, już teraz nie widać, jak bierzesz altara.
Znaczy generalnie na to, co byśmy wygralibyśmy to do zera, to nie miałem ulta znowu.
Nie no, widać się, bo masz... Mia miałeś oczy.
<laughs> Co ten Grzesiu?
Dobra, nie mam pytań. Co ten Grzesio?
Także...
Nowa seria.
O, Mundo.
Oho.
O, chyba padł.
O, trafił mnie śmieć.
Kurde.
Zapadam.
A, dobra.
No, see you later, alligator. To była dobra piosenka.
Zaraz, zaraz będę miał zonie. Buty bym może zrobił to później. Zraszować zonie.
O, idą na nasze.
Ej, a?
Grzesiu, dawaj, Grzesiu, dawaj.
Grzesiu, masz ulta?
Mam.
No teraz go nie zużywaj.
Poczekaj, no.
Dobra, chyba pora ultować, co?
Ja ich jeszcze chcę podbić, ale dobra.
Ten Mundo to śmieć. Ofiara. Daj.
No nie.
Nie, ja już muszę cofać, nie?
Frajerskie Ignite'y.
Utrzymałeś to?
Hmm?
No to pięknie. To ja teraz idę na za konkretne zakupy. Nie wiem, jakie tutaj itemy są specjalne, jakieś dobre na tą mapkę. Okej, polecę sobie po prostu buildem z Summoner's Rift. W sensie nie, no tam może bym nie składał tak wcześnie, w sensie botrka, tylko jakoś pod koniec. Ale na topa się lubię złożyć sobie za to wcześniej. Botrka.
A masz, Grzesiu, ty się dofarm, bo masz siódmy. Oni mają dziewięć, siedem, osiem, czyli...
Ja mam dziesięć.
No... A, tu mamy fajną przewagę nad nimi. A, wzięli swój ołtarz.
Wracam się po zonie.
O, to będzie teraz... Duża różnica w teamfighcie, jak odpalisz za nie.
No i ja może w końcu zultuję normalnie.
No to już w ogóle, stary, to, <laughs> to byłoby nieźle. Dobra.
Byłaby bardzo duża różnica w teamfightach.
Ale też...
Wyskoczę ci na tą fiorkę.
Nie, nie, bo tu jest Mundo.
Nie. No to i tak ci pomogę.
Life fight jest na dole. Już go nie ma.
Malphite.
A chuj cim life fightem są fragi.
Coś ich nie ma. O, biorą nasz ołtarz. Dawaj, Grzesiu, chodź tutaj też.
Kurde, znowu?
Ja mam ulta.
Dawajcie, chłopaki. Muszę się zrobić bardziej tanki tym a, a, Aatroxem.
No. Dobra, Grzesiu, odpuść.
No odpuszczę, jak będę miał W.
Nie.
O, już mógłbyś to mieć.
<laughs>
Za dużo bije we mnie Fiora. Będę musiał złożyć jakiegoś omenka.
O, nie mam energii. Fa oh fuck, oh man.
Omenka. No, omenka złożę. Nie, przeżyj.
To sam.
Przeżyj!
O, ale łoklepana. Elegancko.
Shutdown ci dzięki.
Malphite. A, nieważne. Kurde, nie fajnie, że mają Malphite'a, bo on mi znacznie redukuje to wszystko. No dobra.
Mamy dwa jedenaście, więc...
Ja mam pasywę, nie?
On nie ma już ulta.
Ja się biję dalej.
Ja też.
Bo mam O P lifesteal.
Chodźcie, ej, chodźcie, chodźcie. Ja po fiolkę.
Zostaw mi miniony, idź tam do Grzesia.
Co my tu robimy?
O.
A Fiorka, dobra, dobra, dobra.
A i brakło mi.
Gonić.
Brakło mi pasywki.
Ja ją zeslowałem. O, dobra, flashnęła.
To weźmy altarę.
Mhm. Dobrze, chłopaki, dobrze. jedenaście jedenaście.
Ale już, ale widać już naszą przewagę powoli.
Ej.
No.
Frajerzy.
Tylko mm, nie fajne jest to, bo w lejcie Malphite, zobacz, już ma takie itemy denerwujące. Dla mnie przynajmniej.
No to ciebie.
No. Będę musiał pójść w jakiś Last Whisper.
Dobra, dopiero teraz maksuję to. E, okej. Pyk.
O, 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 ho, ho, ho.
Uciekniesz?
Nie, nie mamy. Ignite'a na mnie rzuci.
No nie, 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 to nie. Dobra, uważaj Grzesiu tam. Bum, śmieciu. Ej, to jest O P, bo ja się nie mogę lifestealować. Dobra, Fiora jest oficjalnie albo i nie kontrą na mnie. O synu!
Czekaj, za ile masz kół?
Nie, już mam.
O, Grzesiu idzie.
Tak jest dobry, że bez używania Q.
Jolo Penta.
Uciekłem.
Grzesiu ma ulta.
Nie no, Grzesio po prostu...
Dawaj.
Grzesio pentakill, patrzcie.
Oglądajcie, widzowie.
Nie no, Grzesio nawet nie wiem czy dubla wbije, ale...
Mundo go zeslowował, więc nie zbije. Zaraz padnie. Że Grzesio.
O te kurwy. <laughs>
<laughs> Dobra, jeszcze potrzebuję Omena, nie wiem co to robi, więc złożymy sobie to. Jakie buty złożyć na tą grę? No, cały czas nie wiem, więc... Hmm.
Może Tabi.
No, no właśnie tak...
Chociaż...
Kupię sobie na attack speed. Myślę, że to będą dobre buty.
Hm.
Tak. O nie, ołtarz, ołtarz, ołtarz.
I potem kupię Last Whisper. No, dobra, wyszło.
O fuck!
O, uciekaj. Co ty sobie tutaj wyobrażasz? Malphite? Bijam, bijemy się? Nie ma Grzesia. Grzesiu, dawaj do nas. Grzesiu, dawaj do nas.
Już idę, już idę, już idę.
No, ludzie. A ja wcześniej w ogóle, nawet mogłem odpalić trójeczkę, ale dobra. Ile wyszło jeden za jednego? Eee, lipa. Chyba że zabijecie Mundosa.
Nie mam energii.
O.
A Jezu.
No, ja mogłem odpalić Potrka. No, ale nawet nie zdążyłem. Oni mnie strasznie biją. Dostałem Malphite. To, ten, Mundo. Fiora. Dostałem fokus jak zwykle.
Dobra, wracamy.
Dobra, uciekam.
Dobra, złożę sobie buty na attack speed. Czy to ma jakiś sens? Hmm, pewnie nie. O, dlatego dokładnie ty.
Dlatego to złożę.
Nie, ja się zbuduję tanki, bo widzę, że taki dostaje fokus.
Jak ja jestem na Zoni, to nie dostanę fokusu normalnie.
No tak, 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 ale Grzesia w ogóle nie biją.
O kurde.
O, Grzesiu sam.
No znaczy...
O!
Grzesiu sam do nich przychodzi.
Grzesio sam ginie.
A co za frajerzy, czemu tak mnie biją?
<laughs>
Co za pedalstwo. Nie grajcie trójek, bo same geje.
O synu. Tak mam ulta dopiero.
Ja znam youtubera, który nagrywa yy, trójki, ale, ale ma autyzm.
Do trójki?
Aha.
Co? <laughs>
No, nie, to jest całkiem spoko, nie?
Długa historia.
Link do kanału w opisie.
Nie. Eee,
Nie.
zrobili księdza Williama. <laughs> Więc teraz trochę lipa będzie, ty.
Kiedy oni go zrobili?
What the fuck?
Ja nie mam pasywy, więc lipa.
No trochę.
I plus wbijaj tam na ulcie. Nie zoniuj nawet na razie. Jak coś.
Aha, dobra.
No, także... Także coraz gorzej nam idzie. Okej.
No.
Okay.
Także widzimy się w następnym odcinku.
Ja, ja to zamierzam wygrać. To jeszcze nie koniec odcinka.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść.
Nie no, spokojnie.
What the fuck?
Oni są na takim low.
What the fuck?
Ale ja nie mam H P-ku, żeby ich zabić.
Już, już nie są.
Znaczy Fiora ma hydrę, więc już nie jest.
Ona ma podwójny lifesteal, to trochę boli, ale... Chodź tu, śmieciaro. Ech. Ej, oni mają jeszcze silniejsze A E, w sensie Malphite i ta Fiora to biją strasznie mocno. Wezmę sobie aż to. Z wyrażenia. trzynaście siedemnaście.
Ja sobie wezmę trochę, wezmę sobie trochę lifesteala.
Dobra. Także to było na tyle z naszej przewagi. Ja nie wiem czemu, ale idzie nam beznadziejnie. Znaczy Grzesie jest strasznie w plecy.
Troszkę. U nich Malphite jest w podobnej sytuacji, ale to Malphite.
No. Nie, moim zdaniem mamy szansę, jak ult Fiory nie będzie aż tak dużo bił. Chociaż ten Malphite zrobi się tak tanki, to będzie denerwujące. Focus Fiora, taki hardcore. Fajnie jakby można było przerwać łatwiej te, tego jej ulta. Tylko że się idą na ciebie.
No i patrz, patrz, patrz.
No i patrz, patrz, patrz.
No patrzę, patrzę i widzę.
No widzę, jak umierasz.
W jakieś, nie?
Ej, tu jest Fiora. Sama Fiora. A, Flipin sobie poszedł gdzie indziej.
No jestem tutaj.
Tam była sama Fiora. Ona tu jest dalej.
No wiem.
Nie bij się jakoś tak konkretnie.
Nie no, tylko go scharasowałem.
Mhm. Ja mogę uciec sobie łatwo, więc wiesz.
Ja też.
Dobra, Grzesio już jest. Ej.
Znaczy, nie jestem, już wracam. No.
Ile jest ten księciu?
No.
O, jest.
Oh yeah.
A ty. A klepiemy go, dawaj.
Młody, tańcz ze mną. Bo on tańczy ze mną.
Ej, jaki on ma health bars fajny. Tańczymy z księdzem Williamem?
Tutaj najpierw go zabijemy.
E.
Yeah.
Easy. Sucker, napisz, napiszcie mu G G easy.
Na ile to jest?
Dobra.
Dobra. Idziemy się napierdalać.
Tak, tylko ja cofnę po item, nie?
Teraz może coś zrobimy.
Złożę sobie omena.
A jak cofniesz po item, to będziemy mieli pół buffa już.
Nie, tam spokojnie, ziomeczku. Ja sobie złożę jeszcze o to i pójdę sobie w to. Będzie git.
Gdzie oni są?
Złożę w to, pójdę w to.
No. I stary kurde łoklep. Jeszcze Last Whisper i wszystkich będę miażdżył. Będę się healował za milion. Nie no.
Jezu, ta fiora tu jest.
I tańczy.
Tańczy dla mnie.
O nie, ejo.
No dobra, bez sensu. Ej, to idziemy, idziemy, dawaj Kennen.
Mały, mały Kennen.
Zią. Bum.
Ej, no.
Mam ich, po mam ich poszukać?
Cześć, Grzesiu.
Znalazłem Malphite'a.
O.
Znalazłem resztę.
Dobra, ty. Nie wbijajmy w ich bejty.
Tam chcieli, to sami przyjdą.
No.
Ja sprawdzę krzaczki.
No, tak delikatnie.
Face checkiem.
No, nie przeszkadzają. Okej. To puszujemy, ty.
Dobra.
Free wieża?
No!
Weźmiemy ją.
Dobra.
I bij się.
Tego śmiecia.
Zabij się, no.
A, Mundo mnie goni.
Jaki on ma slow. Nie, ja się z nim nie biję, ty. Ja wolę Mundo pobić. Huh, to był męczący teamfightcik.
O!
Ale wystarczy Fiori, on nic nie robią.
A ty się chciałeś żegnać <laughs> w moim odcinku. Spokojnie, wszystko pod kontrolą.
A Fiora już jest, ja bym się cofnął.
On nie ma jeszcze ulta. Druga free wieży.
Artur.
Ej, weźmiemy jeszcze inhibitor, czy nie?
Nie, wątpię.
To jolo.
Dobra, dawajcie.
<laughs> Dawajcie, szybko, szybko, szybko i uciekamy.
O shit, o shit, o shit.
Dobra, to, to, to był głupi pomysł oficjalnie, panowie.
Nie, weźmiemy to.
Dobra, weźmiecie.
Dobra, my spadamy.
Nie, nie, nie uciekniecie jej.
Stunuj ją, zestunuj ją, proszę, zestunuj ją.
Nie mam, nie mam pasywki na autoataka, żeby ją zestunować.
Slowy.
To jeden.
Dobra.
Dobrze.
Dobrze, pięknie. No. Śmierć frajerom. Poświęcimy tą wieżę niestety im plus.
Trudno.
Bo za dużo H P ona nie ma. Ciekawe czy mam... Nie no, nie mam.
Nie no, Mundo idzie po... A nie, myślałem, że on idzie po nas, ale nie powierzę.
Nie stać mnie jeszcze. Dobra, złożymy sobie to. To. A, wzięli nam ołtarzyk. <gasps> Tylko nie to.
Idziemy.
Co to wnosi do tego, że idą nasze super miniony?
Wezmą nam drugą wieżę.
Ej, ej, ten ołtarz daje całkiem dużo.
Chodźcie na bota.
Nigdy się nad tym nie zastanawiałem.
Chodźżeż, ej. Klepem.
Czekajcie, sfarmię to. Dobra farma nie zła.
No tak.
Ty no.
Uważaj, bo nie ma nikogo. No właśnie.
I fokus ją, nie? O panie, totalnie załnieni. Ja nawet ulta nie musiałem włączyć.
Moja penta, moja penta.
Moja penta.
Chodź. No.
Dobra, G G W P, idziemy to kończyć.
To... A oni są w dupie w tym momencie.
Będziesz tankował?
Nie, <laughs> będę healował się na minionach.
Masz pas.
Hmm.
<laughs> Taki,
Dobra, to dawaj.
To ci pomogę.
generalnie taki plan jest, ale dobra. O, Grzesia tank. Grzesia the tank one.
Ale szybciej, bo padnę.
Dobra, uciekaj już, uciekaj już.
Patrzcie, co się dzieje na topie.
Dobra, oni generalnie wstali, więc... Znowu bierzemy i uciekamy.
Biorę już wstała.
O! Grzesio, Jolo.
Chodźcie tu, cwela, chodźcie.
Ej, ja to... Ja, ja to przejmę jeszcze, ty.
dwieście golda mi brakuje. Dajmy z tobą.
I nasze, idźcie nasze, będzie zaraz odblokowane.
Mam jolo.
Już jest. Nie, jeszcze nie, ale będzie.
Najpierw weźmiemy to.
Dobra, ty już mam na ten fajny temat, to sobie go złożę. Ale mam porąbanie, porąbany dziwny build na Aatroxa, w sensie te buty i to, nie wiem czy... Yy,
William już jest.
A ja mam trzy jedenaście.
nie wiem, czy to jest potrzebne. Bo ta jungla mi szła tak łatwo, że niepotrzebnie składałem Spirit of the Ancient Golem. No ale...
Jeszcze pula dostałeś, nie wiem po co.
No. <laughs>
William jest jak coś.
No dobra, tak szczerze to...
Chcemy zrobić
Drugi,
Ej, czekajcie na mnie.
Williama.
drugi raz tutaj jungluję.
Zróbmy Williama.
O!
Czekajcie na mnie. Bo będę płakać. A widzowie nie chcą.
Za ile ty się odradzasz?
O, to idziemy na Williama.
A już.
Ej, lubię, <laughs> lubię moje materiały, bo mają wiele podtekstów takich tajnych. O, ty śmieciu.
Tam go zabiłeś?
Miałem botrka. No dobra. Ty...
Ło. Ło. Ło.
A, nie miałem tego, tego, nie miałem smite'a.
Nie, nie mam energii.
I wyszła mi lipa trochę. A ona miała za dużo lifesteala, bo ma dwa itemy.
Dobra, ale zabijamy ich. Znaczy kończymy.
Nie, kończymy po prostu.
Jak chcą to...
Dobra, śmieciu. O, trz, bła, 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 bła. O, synu. Nawet nie wiedziałem, gdzie jest moja postać. No dobra, skończy się ty. No, ładnie. Dobra, także tyle. Nie mam pojęcia nadal, o co chodzi w tej mapie, <laughs> ale bawiliśmy się dobrze, widzimy się w następnych odcinkach, chyba już normalnych, na razie.
<laughs>
Cześć.
Cześć.